Usiądźmy na krótką chwilę refleksji. Moi drodzy, nie wiem, czy kiedyś zastanawialiście się, ile w Ewangeliach jest opisanych cudów Pana Jezusa. Ile Pan Jezus dokonał cudu. Pierwszy to było przemienienie wody w wino na godach w Kanie Galilejskiej, a ostatni cud to było uzdrowienie ucha sługi arcykapłana. Pamiętamy w Ogrodzie Oliwnym, kiedy przyszli wieczorem pojmać Pana Jezusa, Piotr dobył miecza, uciął, obciął ucho jednemu ze sług, Jezus to ucho uzdrowił. Nie licząc takich tam ogólnych, że tam Jezus wielu uzdrowił, wielu przywrócił do zdrowia czy do życia i tak dalej, to takich konkretnych różnego rodzaju cudów Pan Jezus uczynił, można doliczyć się w Ewangeliach trzydziestu siedmiu. trzydzieści siedem cudów i wśród nich jest także ten dzisiejszy cud kroczenia Pana Jezusa po wodzie. Taki niezwykły, bo to jest taki cud, można powiedzieć, z którego nikt nie ma jakiegoś konkretnego pożytku, że wyzdrowiał, że został nakarmiony, że tam został mu przywrócony wzrok czy słuch. Niektórzy nawet porównują to wydarzenie do wydarzeń takich niezwykłych, cudownych w innych wielkich religiach. W buddyzmie jest legenda o tym, jak Budda wędrował chodząc, krocząc po promieniu słońca. W islamie jest historia o tym, jak Mahomet w ciągu jednej nocy wsiadł na swojego konia, Baraka, i jednym susem ten koń przeskoczył z Mekki do Jerozolimy, no, dobrze ponad tysiąc kilometrów. Więc takie dziwne wędrówki. Pan Jezus też dzisiaj dziwnie wędruje, krocząc po wodzie. Ale tu nie chodzi o porównanie z jakimiś innymi religiami, ale o nawiązanie do pewnych wydarzeń w Starym Testamencie. Pan Jezus przeszedł po wodzie. Trochę nam się to kojarzy z tym, jak Izraelici szli z Egiptu, z domu śmierci, z domu niewoli i też przechodzili tylko, no nie po wodzie, ale też nastąpił cud, rozstąpiły się wody Morza Czerwonego i oni suchą nogą przeszli po dnie tego morza. Mur z wody po lewej, po prawej stronie, a oni przeszli na drugą stronę. Szli cały dzień i całą noc. I nad ranem, kiedy ostatni już wyszedł z tej wody, z tego korytarza, Mojżesz wyciągnął rękę i wody znowu się zeszły i potopili się Egipcjanie, co ich ścigali. To jest ciekawe, bo to zdarzyło się o tej samej godzinie. Czytamy w dzisiejszej Ewangelii, że Pan Jezus przyszedł o czwartej straży nocnej. Cała noc była podzielona na cztery straże. Dzień był podzielony na dwanaście godzin, a noc na cztery straże. To kiedy zmieniały się straże w miastach. Ta czwarta godzina to jest tak mniej więcej między trzecią nad ranem a szóstą rano. To jest taki czas, kiedy już tam niebo zaczyna jaśnieć, zaczyna świtać, ale jeszcze przed wschodem słońca.
No to już też kojarzymy, że to jest ta sama godzina, w której kobiety w pierwszy dzień tygodnia wybrały się i poszły do grobu Pana Jezusa, żeby go namaścić i znalazły, odkryły, że grób jest pusty, że Pan Jezus zmartwychwstał. A więc w tym kroczeniu Pana Jezusa po wodzie o czwartej straży z dzisiejszej Ewangelii łączy się jakby tajemnica wyjścia ze śmierci, z domu śmierci, z Egiptu, z wyjściem Jezusa w grobu. To jest o tej samej godzinie. Co więcej, Pan Jezus przechodzi, jak czytamy w Ewangeliach, koło tej łódki, na której znajdują się apostołowie, trochę tak samo jak w noc paschalną, zanim wyszli jeszcze z Egiptu, przez Egipt przechodził Pan Bóg w postaci anioła śmierci. Oni siedzieli w domach, jedli mięso baranka, którego krwią pomazali drzwi tych domów. Anioł śmierci przechodził przez Egipt. Gdzie zobaczył drzwi oznaczone krwią baranka, przechodził, mijał, a gdzie drzwi były czyste, tam wchodził i zabierał pierworodnych. Pobił pierworodnych Pan, pierworodnych Egipcjan. W ten sposób najstraszniejszą karą ukarał Egipt, którego władca miał zatwardziałe serce i nie chciał wypuścić Izraelitów na wolność. Tak samo Pan teraz przechodzi mimo nich. Tam przechodząc przyniósł śmierć, teraz przychodzi, żeby zapowiedzieć zmartwychwstanie, powrót ze śmierci do życia. Te skojarzenia pokazują, jak wszystko to, co zapowiadały księgi, prawo, pisma, prorocy w Starym Testamencie, spełnia się w Panu Jezusie, jak wypełni się, dopełni się w Jego osobie poprzez zmartwychwstanie. To jest ciekawe, dlatego że nam się wydaje, że Pan Jezus ten cud dzisiejszy taki robi, to jest taki trochę fajerwerk, taki o wow, by się chciało powiedzieć, ale się stało, Pan Jezus chodzi po wodzie, nikt tak nie potrafi. Ale Pan Jezus nie robi tego, żeby nas zadziwić, żeby wzbudzić jakąś sensację. On przychodzi, żeby nam pokazać, że On jest Panem, Stworzycielem, jest ponad wodą, ponad żywiołami, On włada tym wszystkim. Jeszcze jakby tego było mało, to się przedstawia, mówi im tam przerażonym w tej łódce, nie bójcie się, ja jestem. Tak samo się Pan Bóg przedstawił Mojżeszowi, kiedy rozmawiał z nim w znaku krzewu gorejącego u stóp góry Horeb. Mojżesz się go pyta, jak masz na imię? Jahwe, ja jestem, jestem, który jestem. Chrystus objawia swoje bóstwo, swoją moc, swoje życie, które zwycięża śmierć, piekło i szatana. Ja wiem, że ta Ewangelia dzisiejsza i może to, co mówię, jest dosyć trudne, ale to nam pokazuje wagę tego, o czym Ewangelia mówi, jakby wagę tej misji, tego zadania, z jakim Pan Jezus przychodzi na ziemię.
To nie jest już takie tylko zwykłe uzdrowienie, żeby kogoś nie bolało, żeby ktoś mógł chodzić, żeby ktoś nie miał gorączki, żeby widział, żeby słyszał. To jest coś więcej. Pan Jezus przychodzi, żeby nas pociągnąć do nieba, tam, gdzie już nie będą się zdarzać tego rodzaju ułomności, choroby, cierpienia i problemy, gdzie my wszyscy będziemy wraz z Nim jako doskonali, przebóstwieni, naprawieni, bez, można powiedzieć, skazy, bez problemu, bez cierpienia przeżywać wieczne szczęście. Panie, ratuj mnie, mówi święty Piotr, który zobaczywszy Jezusa, chciał być tak jak On. Najpierw chciał być tak jak Jezus, ale nie wiem, czy zauważyliście, dlaczego zaczął tonąć. Bo oderwał swój wzrok od Jezusa. Dopiero dopóki szedł i patrzył na Pana Jezusa, to wszystko było dobrze. Zaczął tonąć, kiedy zauważył, że wieje wiatr. Żeby zauważyć wiatr, musiał przestać patrzeć na Pana Jezusa. Zaczął się rozglądać. Panie, ratuj. Tak jest z nami. My też zaczynamy tonąć w grzechu, w słabości. Kiedy stracimy z oczu Pana Jezusa, kiedy przestajemy patrzeć na Pana Jezusa. Ale nawet jeżeli zaczynamy tonąć, to nie znaczy, że musimy utonąć, że musimy zginąć. Wystarczy, żebyśmy znaleźli w sobie dość siły, aby zawołać tak jak Piotr. Panie, ratuj mnie. Każda nasza modlitwa, każda prośba, zwłaszcza wobec naszej grzeszności, słabości, to modlitwa: Panie, ratuj mnie. Dlatego na początku mszy świętej mówimy: Panie, zmiłuj się nad nami. Kiedy mówimy te słowa, to tak jakbyśmy mówili: Panie, ratuj mnie. Przyszliśmy tutaj, krocząc jakby po wodzie, zbliżamy się do Jezusa. Nie traćmy Go z oczu, a nawet jeżeli tak się stanie, wołajmy: Panie, zmiłuj się nad nami. Kyrie eleison, Panie, ratuj mnie. Amen.